No to obiecany lider Konfederacji, proszę Państwa, jak będą wyglądały rządy Konfederacji? Zobaczcie, jak pan Krzysztof Bosak odpowiada na pytania. Ja nie wiem, czy ci, którzy są fanatykami Konfederacji, to czasami oni nie są zadowoleni z tego, że, proszę Państwa, jak można tak nie udzielić w ogóle odpowiedzi, albo tak się wić i kłamać, zmieniać zdanie. Proszę Państwa, to się w głowie nie mieści. Tu Gazeta Wyborcza zdjęła majtki panu Bosakowi. I co z tego, że Gazeta Wyborcza? Nieważne, fakty się liczą. To są fakty. Proszę Państwa, tak działa Konfederacja. Proszę Państwa, ja bym się wstydził. Państwo nieraz mi zadajecie różne pytania na spotkaniach czy na wideokonferencjach. Wstydziłbym się nie udzielić odpowiedzi na pytanie albo mieszać, motać, wić się. Proszę Państwa, to świadczy o człowieku. Tak później będą wyglądały rządy takiego człowieka. Marzy nam się, żeby były rządy takie, jak były kiedyś, tak? Gierek był prostolinijnym człowiekiem, był dobrym gospodarzem, tak jak prezydent Łukaszenka. On odpowiada na pytania, a nie wije się, nie kluczy. Czy my już nie mamy dość polityków tak się zachowujących z PiS, PO i SLD? To potrzebujemy jeszcze Konfederacji? Przecież to jest duplikat systemu. Posłuchajcie sami.
Czy to jest dalej hasło Konfederacji, nie dla Unii?
Ja nawet nie pamiętam, kiedy myśmy takie hasło
No
Czy to jest dalej hasło Konfederacji nie dla Unii? A Bosak mówi, on nie pamięta, żeby czegoś takiego w ogóle Konfederacja wygłaszała.
to ja panu przypomnę, pan też mówi nawet w 2020 roku jestem przeciwnikiem Unii Europejskiej.
przedstawiali. W 19 roku na banerze na manifestacji w rocznicę wejścia Polski.
Grzegorz Braun w zeszłym tygodniu mówił o eurokołchozie i dziele szatana. Było takie hasło, też pod zdjęciem byliście, był hashtag, no mam tutaj w Sejmie.
Nie słyszałem tej wypowiedzi. Gdzie mówił?
Rząd Rzeczpospolitej Polskiej gotów jest oddać władzę nad życiem, zdrowiem, w konsekwencji także mieniem
Proszę Państwa, pan Grzegorz Braun też kłamie. Nie gotów jest, tylko robi to. I nie Unii, tylko tym, którzy Unią kręcą, czyli Wall Street. No, pan Braun nie może być tak nieświadom tego, co się dzieje.
Polaków, kolejnej organizacji międzynarodowej po eurokołchozie.
Pan też wprost mówił o tym, że jest przeciwnikiem Unii Europejskiej i mówił pan, propagował pan hashtag Polexit. Więc zmienił pan zdanie, czy po prostu ukrywacie państwo swoje poglądy w kampanii?
Nadal jesteśmy przeciwnikami wszystkich złych regulacji, które wprowadza Unia Europejska, jednocześnie jako realiści polityczni, rozumiejąc fakt, że jesteśmy państwem członkowskim. Z korzyści musimy korzystać i je maksymalizować, z rzeczy negatywnych musimy straty minimalizować. Nasze poglądy się nie zmieniły. Gdyby od nas zależało, traktat lizboński nie byłby przyjęty, Europejski Zielony
Czyli dalej jest pan przeciwnikiem Unii Europejskiej? Panie Przewodniczący, jest pan przeciwnikiem, czy
Konfederacja jest zawsze i za, i przeciw. Proszę Państwa, to o czym świadczy? Tego typu postawa daje komfort później, że można się wyłgać.
Bo w razie czego, proszę Państwa, no stara sztuczka, tak? Co to jest? Tak? No, jak powiemy, że palec, to możemy wyśmiać, bo przecież pokazujemy głupi, głupi, pokazywaliśmy dłoń. Jak powiemy, że dłoń pokazujemy, to no, czy nie widzisz palca? Proszę Państwa, to jest robienie z ludzi idiotów.
Czy nie?
Ład nie byłby przyjęty.
Powtórzyłby pan swoje słowa z 2020 roku, czy nie?
Jestem krytyczny wobec tego, w którą stronę poszła integracja europejska.
Czyli krytyczny, a bycie przeciwnikiem to są dwie różne sprawy.
Jestem zarazem zwolennikiem współpracy europejskiej.
Czy dalej jest pan przeciwnikiem Unii Europejskiej, czy według was lepiej w tej Unii nie być, czy lepiej być?
Lektura tego programu.
Czy zmieniliście swoje poglądy?
My się określamy pozytywnie. Jesteśmy koalicją propolską.
Tylko pan mówi jedno, Grzegorz Braun mówi drugie, inni liderzy, Janusz Korwin-Mikke wprost powiedział, że on by wyprowadził Polskę z Unii Europejskiej. Jaka jest prawdziwa Konfederacja?
Wszyscy mówimy, pani redaktor, to samo. Jesteśmy realistami politycznymi i zawsze nimi byliśmy.
No Grzegorz Braun chyba realistą nie jest, bo mówi, że to dzieło szatana. Rozumiem, że pan nie uważa, że Unia Europejska to dzieło szatana.
Pani redaktor, tezy z zakresu teologii i duchowości nie wchodzą do naszego programu politycznego. Każdy lider Konfederacji
To po co macie Grzegorza Brauna?
Proszę Państwa, no nie udzieli tej odpowiedzi, nie udzieli tej odpowiedzi. Rzeczy z zakresu duchowości nie wchodzą do programu Konfederacji. Zaraz, to coś się jednak zmieniło, panie Bosak? Coś się jednak zmieniło? Przecież to jest wasza kampania z 2019 roku, którą położyliście. Ryczałem, krzyczałem. Wielu też ryczało i krzyczało. No wy bez Boga nawet do proga, tak? To była wasza retoryka. A dziś coś się zmieniło? Ruch Dobrobytu i Pokoju powstał, tak?
Konfederacji.
Wśród swoich liderów, jeżeli nie akceptuje pan jego poglądu.
My się kierujemy zasadą swobody wypowiedzi. Ale ja nie mam problemu z tym, że któryś z liderów Konfederacji wypowiada swoje opinie. Pani redaktor ma z tym problem?
Mam problem z
Nie, no jeżeli ktoś wypowiada jakiś pogląd, to ludzie z wami związani pozywają do sądu. Po czym sędzia delegowany w procesie zaocznym wydaje niekorzystny wyrok na nich. No panie, wy w ogóle jesteście zwolennikami wolności słowa i wypowiedzi.
tym, że jeżeli partia głosi jakieś hasła, to ja muszę wiedzieć jako wyborca uczciwie, co ona zrobi jak po wyborach.
Proszę je uczciwie zrelacjonować i tyle. Pani redaktor, co będzie w przyszłości, to przyszłość pokaże.
O, i to jest właśnie sedno. Co będzie w przyszłości, to przyszłość pokaże. I dlatego powinniśmy umieć przewidywać i sobie wyobrazić, jak będą takie rządy wyglądały. Bo Morawiecki przy nich to jest jak uczeń, dosłownie jak uczeń, jak szkolniak.